Cześć kochani odkrywcy tajemnic. Czy lubicie historię o ukrytych zamkach, drogocennych klejnotach i wielkich skrzyniach pełnych złota? Jeśli tak, to dzisiejszy odcinek jest właśnie dla Was. Dzisiaj przeniesiemy się na dwór królewski, by poznać jedną z najbardziej niezwykłych kobiet w historii Polski. To historia królowej Bonie, która przyjechała do nas z dalekich słonecznych Włoch, przywożąc ze sobą nie tylko nieznane wcześniej warzywa, ale i skarby, których do dziś szukają legendarni poszukiwacze. Zapnijcie pasy, ruszamy do czasów królów i zamków. Ponad 500 lat temu do Krakowa wjechał ogromny orszak. Na jego czele jechała młoda, piękna i niezwykle mądra księżniczka z Włoch, Bona Sforza. Została żoną polskiego króla Zygmunta Starego. Bona była inna niż wszyscy. Kochała naukę, architekturę i porządek w pieniądzach. Właśnie dzięki niej na polskich stołach pojawiły się pomidory, kalafiory i sałata, które do dziś nazywamy włoszczyzną. Ale Bona miała też niesamowitą smykałkę do interesów. Przez lata rządzenia zgromadziła majątek tak ogromny, że nie mieścił się w królewskich komnatach. Wyobraźcie sobie piwnicę w zamku na Wawelu. W blasku pochodni stoją tam dziesiątki ciężkich dębowych skrzyń okuwanych żelazem. To było w środku złote dukaty, naszyjniki z pereł wielkości grochu, pierścienie z rubinami lśniącymi jak krew i srebrne zastawy, które mogłyby wykarmić całe miasto. Królowa Bona bardzo dbała o swój majątek.
Swej mówią.
W rodzinnej Italii pojawił się problem. Jak przewieźć taki skarb przez pół Europy? Legenda mówi, że gdy Bona opuszczała Polskę, jej wóz ze skarbcem był tak ciężki, że konie ledwo mogły go uciągnąć. Podróż była długa i niebezpieczna. Pewnego dnia, gdy królowa przejeżdżała obok potężnego zamku w Chęcinach, wydarzyło się coś niespodziewanego. Legenda głosi, że gdy wozy ze złotem wyjeżdżały na most, drewniana konstrukcja nie wytrzymała ogromnego ciężaru skarbów. Most zatrzeszczał, pękł, a jedna z najcięższych skrzyń, ta najcenniejsza, wpadła prosto do głębokiej fosy. Bona była zrozpaczona, ale musiała jechać dalej. Mówi się jednak, że zanim odjechała, rzuciła na to miejsce zaklęcie. Inna wersja legendy głosi, że skrzynia była tak ciężka, bo nie zawierała tylko złota, ale i tajemnicy królowej. Mieszkańcy Chęcin przez lata próbowali odnaleźć ten skarb. Nurkowali w błocie, przeszukiwali lochy zamkowe, ale skrzynia jakby zapadła się pod ziemię. Niektórzy mówią, że w księżycowe noce na murach zamku widać białą postać. To biała dama, duch królowej Bony, która wciąż pilnuje swoich kosztowności i sprawdza, czy nikt ich nie ukradł. Ale to nie koniec historii. Większość skarbów Bony dotarła jednak do Włoch. Tam królowa pożyczyła ogromną sumę pieniędzy tamtejszemu królowi. Niestety, złoto nigdy nie wróciło do Polski. Przez setki lat polscy królowie i dyplomaci starali się odzyskać te pieniądze. Do dziś w języku polskim istnieje powiedzenie sumy neapolitańskie, co oznacza wielkie bogactwa, których nie można odzyskać, albo obietnice bez pokrycia. Taki polski odpowiednik skarbu na końcu tęczy.
Czy skarb Bony naprawdę istnieje? Archeolodzy wciąż znajdują w okolicach starych zamków pojedyncze złote monety z tamtych czasów. Ale największy skarb, jaki zostawiła nam Bona, to nie złoto, lecz kultura. To dzięki niej mamy piękne renesansowe ogrody, wspaniałe budowle i pyszne jedzenie na naszych talerzach. Kto wie, może podczas wycieczki do Chęcin, gdy spojrzycie w głąb starej studni zamkowej, dostrzeżecie tam nagły złoty błysk. Historia królowej Bony uczy nas, że majątek i złoto mogą przeminąć lub zginąć w błocie, ale to, co robimy dla innych, jak budowanie zamków czy wprowadzanie nowych pomysłów, zostaje z nami na wieki. Bona była kobietą o niezwykłej sile, która nie bała się marzyć i działać nawet w obcym kraju. I to już koniec naszej dzisiejszej opowieści o królowej i jej zaginionym złocie. Czy słyszeliście wcześniej o Białej Damie z Chęcin? A może sami znacie jakąś legendę o ukrytych skarbach w waszej okolicy? Koniecznie napiszcie mi o tym w komentarzu. Jeśli podobał Wam się ten film, zostańcie ze mną na dłużej i zasubskrybujcie kanał, żeby nie przegapić kolejnych zagadek historii. Do zobaczenia w kolejnym odcinku Mali Poszukiwacze Skarbów. Pa, pa!